Wczoraj był wielki dzień. Jarosław Kaczyński po raz pierwszy pojechał na zakupy. Jak każdy przeciętny Polak wsiadł do swojej limuzyny. Szofer zawiózł go mniej więcej 15 kilometrów od jego miejsca zamieszkania, gdzie pan prezes poszedł na zakupy, ktoś wrzucał mu zakupy do tego koszyka, ktoś asystował przy samym płaceniu. Potem, jak każdy przeciętny Polak, pan prezes wsiadł znowu do limuzyny i szofer zawiózł go z powrotem do domu, możliwe, że do Sejmu.
No ale to oczywiście nie jedyny standardowy punkt z życia szarego człowieka, bo prezes miał jeszcze jeden standardowy punkt. Pomyślał sobie, że po skończonych zakupach albo ich w trakcie warto by po raz kolejny raz podzielić 38 milionów Polaków, na przykład na pół. Mówiąc, oczywiście moglibyśmy iść do Biedronki, ale Biedronka to jednak sklep dla najbiedniejszych. No, prezes generalnie pokazuje po raz kolejny, że jest kompletnie oderwany od rzeczywistości. Kolejny raz dzieli ludzi, ale to przecież nie pierwszy raz, bo to on dzielił Polskę na liberalną, na solitarną, na prawdziwych i na nieprawdziwych Polaków. Teraz dzieli zwykłych klientów na tych normalnych i na tych najbiedniejszych. No i tutaj chyba prezesa rzeczywiście spotkało zaskoczenie, bo połowa tego kraju robi zakupy w różnych sklepach, czy to osiedlowych, czy takich jak Biedronka, czy Lidl. Ja sam często robię tam zakupy, ale to nie jest nic szczególnego, no po prostu zakupy jak zakupy.
Odrealnienie prezesa Jarosława Kaczyńskiego oczywiście możemy postrzegać w kategorii dobrego żartu, natomiast to odrealnienie ma duże przełożenie i może mieć konsekwencje społeczno-ekonomiczne dla małych, średnich przedsiębiorstw, jakimi niewątpliwie są sklepy osiedlowe. Sklepy osiedlowe, które dzięki wizycie prezesa Kaczyńskiego i propagandzie, jaka została przez prezesa podczas zakupów wytworzona, zostały przedstawione w złym świetle. Ja przypomnę, że małe sklepy osiedlowe to 40% handlu detalicznego w Polsce, to 1000 osób zatrudnionych, to wiele przede wszystkim kobiet, które mają pracę dzięki temu, że pracują w małych przedsiębiorstwach rodzinnych, a właśnie takie małe przedsiębiorstwa, polskie przedsiębiorstwa rodzinne zostały naznaczone wizytą pana prezesa Kaczyńskiego i pokazane jako te sklepy, w których nie warto robić zakupów, te sklepy, w których jest drogo i w tych sklepach nie warto, żeby Polacy robili zakupy.
No generalnie po raz kolejny udało się doprowadzić do tego, że część Polaków może sobie teraz myśleć, ja nie będę robił zakupów w sklepach osiedlowych, bo tam jest drogo, a druga część myśli sobie, ja nie będę robił zakupach w marketach, bo tam kupują najbiedniejsi. Także kolejny raz, kolejna recydywa w podzieleniu Polaków. Gratulujemy Jarosławowi Kaczyńskiemu, ale prosimy, żeby już więcej tego nie robił.
Prosimy pana prezesa, żeby więcej nie dzielił Polaków. Wiemy, że jeszcze będzie próbował wielokrotnie to zrobić do wyborów, ale może lepiej, żeby zmobilizował się sam, zmobilizował swoich kolegów z klubu parlamentarnego. Właśnie trwa debata na Komisji Finansów Publicznych. Tam posłów PiSu nie ma w tych ważnych sprawach dla kraju. Prawo i Sprawiedliwość nie chce zabierać głosu. Pan prezes woli robić happeningi.